Witajcie w naszej zabawie w chowanego z pieskiem Gałgankiem i przyjaciółmi jego. To świetna rzecz w chowanego grać z naszym pieskiem malutkim. Lubi się bawić, biegać i szczekać i mnóstwo nowości znajduje co dzień. Nos czujny ma, jak wicher gna, gałganek naszym przyjacielem jest. To chodź i pobaw się z przyjacielem swym już dziś. Zabawa w chowanego. Gałganek właśnie skończył jeść śniadanie, gdy nagle usłyszał do drzwi ciche pukanie. To jego przyjaciele przyszli go odwiedzić. Gałganek szybko otworzył, żeby ich wpuścić. Przyszedł słonik, kicia, owieczka, lis i ślimaczek. Witajcie, przyjaciele, witajcie! Czy chcecie pobawić się w chowanego? Tak, bardzo chętnie, szybko odpowiedzieli. Na zabawę w chowanego dziś ochotę mieli. Gałganek zaczął odliczanie i w łapkach schował główkę. Przyjaciele rozbiegli się szybko. Każdy chciał znaleźć sobie dobrą kryjówkę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Hmm, gdzie oni mogą być? Gdzie też mogli mi się skryć? W wazie ktoś się sprytnie schował. To lis! Gałganek się uradował. Hurra! Jedna osoba już znaleziona. Ale gdzie jest reszta, czy wiecie? Hmm, może znaleźć mi ich pomożecie? Kto się za kanapę wcisnął? To owieczka! Gałganek ze szczęścia aż pisnął. Hurra! Znaleziona dwójka cała! Lecz gdzie reszta się schowała?
Zobacz tam przy lusterku. To kicia o szarym futerku. Tu jesteś, przyjaciół, znalazłem już trzech. A gdzie reszta? Któż to wie? Za poduszką jest coś okrągłego. To ślimaczek! Wychodź, kolego! Znalazłem cię, zaszczekał gałganek. Czterech przyjaciół już znalazłem. Został jeszcze tylko jeden. Gdzie jest słonik? Gałganek i przyjaciele wszędzie go szukali. Gdzie też na miejscu słonika by się schowali? Nagle usłyszeli gdzieś głośne kichnięcie. Pod dywanem ktoś siedział i kichał zawzięcie. Wszyscy byli ciekawi, kto też tam się schował. To słonik, który wczoraj lekko zachorował. Słonik wyszedł kaszląc i kichając donośnie. Na zdrowie! Zaszczekał gałganek radośnie. Znalazłem całą piątkę, wszystkich co do jednego. Jutro też pobawimy się w chowanego.